Cześć kochani! Dzisiaj przygotujemy wyjątkową warstwową sałatkę, która zaskoczy Was swoim smakiem i prostotą wykonania. Jeśli szukacie czegoś, co podbije serca Waszych gości, to ten przepis jest właśnie dla Was. Zapraszam. Oto lista składników. Składniki oraz przepis znajdziecie również w opisie pod filmem. Ugotowane i wystudzone ziemniaki kroimy w małą kostkę. Pokrojone ziemniaki wrzucamy na dno szklanej miski, po czym dokładnie je rozprowadzamy. Gulasz angielski rozdrabniamy. Rozdrobniony gulasz umieszczamy na warstwie ziemniaków. Ugotowane na twardo jajka ścieramy na tarce o dużych oczkach. Starte jajka umieszczamy na gulaszu angielskim, równomiernie je rozprowadzając. Ogórki kiszone kroimy w małą kostkę. Pokrojone ogórki układamy na startych jajkach. Obraną czerwoną cebulę kroimy w małą kostkę. Pokrojoną cebulę wrzucamy do miski ze składnikami na sałatkę, po czym równo rozprowadzamy. Ser żółty ścieramy na tarce o dużych oczkach, a następnie rozkładamy na wierzchu sałatki.
Na warstwie sera umieszczamy majonez i równomiernie go rozsmarowujemy, posypując czarnym pieprzem. Szczypiorek z dymki drobno siekamy i posypujemy nim sałatkę. Tak przygotowaną sałatkę wstawiamy do lodówki na trzydzieści minut do schłodzenia. Smacznego! Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Po więcej pysznych przepisów zapraszam również na stronę smakowite dania kropka com.